Dzisiaj kilka ciekawostek o uprawie papryki, bo jest to warzywo, które niejednego na pewno zaskoczy. Ciekawostka numer jeden. Papryka może wykiełkować ze świeżych nasion, także jeżeli pójdziecie do sklepu, kupicie sobie paprykę, którą następnie zjecie, a nasiona, które są w środku, wsadzicie do ziemi, to one wykiełkują. Oczywiście te odmiany sklepowej papryki nie zawsze są odpowiednie do warunków amatorskich. Zazwyczaj te odmiany sklepowe będą miały bardziej wymagające warunki uprawy, będą wymagały palikowania, będą miały dłuższy okres wegetacji i tak dalej, i tak dalej. Ale są odmiany w popularnych supermarketach, które możecie sobie w ten sposób wyhodować. Ciekawostka numer dwa. Papryka ma bardzo długi okres wegetacji, także jeżeli wysiejecie sobie nasiona w marcu, to nie liczcie na to, że zbierzecie owoce w tym sezonie. Oczywiście są odmiany, które mają małe owoce, które te owoce wydadzą wcześniej, ale niestety jeżeli będziecie chcieli zebrać owoce przed przymrozkami, to będziecie musieli zrobić rozsadę już w styczniu, ewentualnie początkiem lutego. W przeciwnym wypadku może być tak, że przyjdzie mróz, po prostu zmrozi, zabije wasze rośliny, zanim wy zdążycie zebrać te owoce. No więc jeżeli nie macie zrobionej tej rozsady albo macie ją zrobioną za późno, no to warto kupić jednak rozsadę papryki. Ciekawostka numer trzy. Pierwszy kwiat, który wyda wasza roślina papryki, musicie oberwać. To znaczy nie musicie tego robić, ale jeżeli oberwiecie ten pierwszy kwiat, to wtedy roślina nie będzie tracić energii na właśnie ten pierwszy kwiatek, który rośnie tutaj na środku wierzchołka, tylko po prostu ona pójdzie troszeczkę bardziej w masę zieloną, wyprodukuje więcej kwiatów i wasz plon będzie obfitszy, także no praktycznie każdy to robi. Ja wam zaraz oczywiście pokażę dokładnie, gdzie ten pierwszy kwiat rośnie i kiedy trzeba go oberwać, bo nie, czasami nie zawsze go po prostu widać. Jak macie paprykę, to ona wypuszcza jeden pęd i rozwidla się w pewnym momencie na dwa pędy. I tutaj po środku tych dwóch pędów rośnie pierwszy kwiat. Jego trzeba po prostu oberwać, także nie żałujcie, naprawdę. Oberwijcie go. Kolejna ciekawostka, paprykę można przezimować. Oczywiście papryka nie będzie Wam zimować ani w gruncie, ani w tunelu, bo ona potrzebuje po prostu wyższych temperatur, mrozy ją zabijają. Także jeżeli będziecie chcieli ją przezimować, to musicie ją wykopać, wsadzić do doniczki i przezimować ją w jakimś cieplejszym miejscu, w którym temperatura nie będzie spadać poniżej zera, na przykład w piwnicy, w garażu i tak dalej, i tak dalej. I taką paprykę możecie wykorzystać jako roślinę dwuletnią. W przyszłym sezonie po prostu ją powoli wybudzać z tego stanu i następnie wsadzić sobie ją do gruntu albo po prostu tą doniczkę, w której będzie rosła, wystawić na zewnątrz, na taras albo na patio. Dzięki temu nie będziecie musieli robić rozsady i będziecie mieli wcześniej owoce niż inni. Kolejna ciekawostka, papryka jest mega łatwa w uprawie, o wiele łatwiejsza niż pomidory. Chociaż nie jest to tak popularne warzywo w uprawie jak pomidory, może dlatego rzadziej się ją widzi w ogródkach, ale papryka świetnie sobie radzi nie w tunelu, tylko po prostu pod chmurką. Mi na przykład papryki o wiele lepiej rosną po prostu w gruncie. Papryka rzadziej choruje niż pomidory. W ogóle mi papryka nigdy nie chorowała, chyba że miała jakieś, nie wiem, mechaniczne uszkodzenia. Ale nawet jak była obsadzona dookoła pomidorami, które miały choroby grzybowe, to tej papryce nic się nie działo. Także naprawdę jest to super łatwe warzywo w uprawie, ale musicie pamiętać o właśnie tym, żeby sobie zrobić tę rozsadę odpowiednio wcześniej. Kolejna ciekawostka, papryka może rosnąć w doniczce. Możecie sobie uprawiać paprykę na balkonie, na tarasie, na patio, a nawet w ogrodzie możecie sobie postawić tę doniczkę, a możecie ją sobie też przestawiać. I jeszcze jedna ważna rzecz. Jednak większość papryk, które mają duże owoce, będą wymagały jakiejś niewielkiej podpory, jakiegoś niewielkiego palikowania, zwłaszcza jeżeli one będą w doniczkach. Pamiętaj, żeby nie tylko subskrybować mój kanał, ale też kliknąć w ten dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o moich filmach, bo one mogą się po prostu zagubić w gąszczu tych wszystkich informacji, które są wrzucane na YouTube'a. Na razie.